Cześć kochani, witam Was w nowym filmie. Tym razem chciałabym z Wami się podzielić moimi zakupami w filmie Mierzymy. Także dzisiaj sobie pomierzymy moje zakupy, które do mnie niedawno przyszły. Słuchajcie, niestety nie wiem, jak to u Was jest, ale jak ja zamawiam coś przesyłką, to wszystko jest tak pogniecione, słuchajcie, że musiałam to wszystko najpierw wyprasować. Także mam już to wszystko ładnie rozwieszone na wieszaku. I już Wam pokazuję, co udało mi się jeszcze upolować na dosłownie ostatnich chwilach tych wyprzedaży tego sezonu, więc może po kolei najpierw Wam pokażę, co kupiłam, a potem będziemy sobie mierzyć. Także słuchajcie, pierwsza rzecz to jest taka bluzeczka z Zary z takim pięknym haftem, słuchajcie, na rękawie. To jest taki rękawek taki bufiasty, on jest taki przed łokieć, także taki troszeczkę dłuższy. I słuchajcie, też szczerze mówiąc, nie wiem, czy to wszystko będzie na mnie dobre, bo, że tak powiem, brałam co było, czy to był mój rozmiar, czy może niekoniecznie. I tą bluzkę mam akurat w rozmiarze L. Także w ogóle zastanawiam się, czy ona będzie na mnie dobra, czy nie będzie za duża. No ale trudno, także pomierzymy sobie rozmiary, od razu zobaczymy, jak te rozmiary będą na mnie leżały. Kolejną rzecz, słuchajcie, jaką udało mi się zdobyć, to taka piękna, długa sukienka ombre. Zobaczcie. Na ramionczkach i to jest z firmy Mohito. Z tyłu jest takie ładne wycięcie na plecy, także też jestem bardzo ciekawa, jak ona będzie wyglądała. Tym bardziej, że te sukienki takie długie można też na nie ubrać sobie jakąś jeansową kurteczkę czy jakąś ramoneskę taką skórzaną, więc to też jest jakby sukienka niekoniecznie tylko i wyłącznie na takie mega upały. Ona też znajdzie swoją rację bytu w takich cieplejsze dni, ale już niekoniecznie takie upały, gdzie do sandałków i taka roznegliżowana, ale właśnie do jakiejś katany, nawet do tenisówek. Ja bardzo lubię łączyć tego typu sukienki właśnie z adidasami, z tenisówkami. Kolejna sukienka, słuchajcie, to jest sukienka H&M. Tą sukienkę kupiłam stacjonarnie, ponieważ ja już ją też widziałam, jak ona jeszcze była w cenie regularnej i bardzo wpadło mi w oko, zwłaszcza przez te takie miętowe wstawki, które tutaj ma, bo jak wiecie, uwielbiam kolor miętowy, więc zawsze gdzieś tam moją uwagę zwracają tego typu ubrania z jakimiś takimi miętowymi wzorami, czy w kolorze miętowym. Także taka sukieneczka z H&M. Kolejna sukienka z Mohito. No to słuchajcie, to jest taka rzecz, którą ja bardzo lubię, jak już wiecie, jeżeli oglądacie moje wcześniejsze filmy, jeżeli chodzi o haule zakupowe, ubraniowe, to wiecie, że ja uwielbiam rzeczy z taką koronką, w takim stylu właśnie sukienki babydoll, także to jest moja, słuchajcie, sukienka, ma przepiękny, błękitny kolor, który bardzo ładnie też pasuje do moich oczu. Ja bardzo lubię niebieskie i błękitne rzeczy, także to jest przecudowne, ona jest tak fajnie odcięta tutaj pod biustem i puszczona, czyli właśnie w takim stylu typowym sukienki babydoll.
Kolejne rzeczy to są już troszeczkę takie cieplejsze rzeczy, które mogłabym już wykorzystać spokojnie, jak zrobi nam się troszeczkę chłodniej. I tutaj mamy bluzę z Zary. To jest, słuchajcie, czarna bluza wykończona taką koroneczką tutaj, taką falbankę ma z jednej i z drugiej strony, tutaj tuż przy rękawach. Mam nadzieję, że to fajnie widać. Zaraz będziemy to wszystko mierzyć, więc zobaczycie sobie, jak to wygląda na mnie. I ostatnią rzecz, i to jest rzecz ze Sinsaya, słuchajcie, nie mam ani jednej rzeczy z tej firmy, natomiast gdzieś tam przeglądając Instagrama czy Facebooka wyskoczyły mi oczywiście, bo wiecie, o co chodzi, takie podpowiedzi, co można byłoby kupić. I słuchajcie, upolowałam taką marynarkę z takimi neonowymi guziczkami tutaj i na rękawkach. Bardzo ona mi się spodobała. Ona też była dość sporo przeceniona i stwierdziłam, no zaryzykuję, jeśli to nie będzie jakościowo i będzie wyglądało bardzo tandetnie, to wiadomo, że można to oddać. Więc zamówiłam sobie taką marynarkę, więc też będziemy sobie coś takiego mierzyć. Ona jest super właśnie też do jeansów, do jakiegoś topu, czy białego, czy nawet myślałam kupić top właśnie w takim neonowym kolorze, gdzieś tutaj pod spód, także okej, kochani, więc zapraszam Was do mierzymy. Okej, mam na sobie tą bluzeczkę z Zary. No niestety jest na mnie za duża, jest bardzo ładna bluzeczka, choć prześwitująca, jak widzicie. Wszystko niestety prześwituje. Zobaczcie, jest po prostu przeogromna, także no niestety, nawet nie wiem, czy rozmiar S dla mnie nie byłby nawet bardziej wskazany niż rozmiar M. Bo tak jak widzicie, no jest mega, mega wielka. Nawet te rękawy są takie, widzicie, nie da się nawet tego podciągnąć, bo to wszystko tutaj po prostu opada. Natomiast przepiękny jest ten haft, więc jeżeli szukacie czegoś takiego i ona jeszcze będzie na stronie w jakichś mniejszych rozmiarach, no to polecam sobie zamówić, dziewczyny, no co najmniej jeden rozmiar mniejszy niż faktycznie nosicie, ale ona jest w takim właśnie kolorze takiej, nie wiem, jaki to, taki herbaciany jest ten kolor. Ogólnie jest bardzo ładna, bardzo ładnie odszyta, przewiewna, taka właśnie na też takie dni, gdzie są upały. Można też sobie zawsze na to coś narzucić, ale tak jak widzicie, wszystko pięknie prześwituje. Także jeżeli nie lubicie takich prześwitów, no to albo jakiś cielisty biustonosz, ja mam biały biustonosz, więc albo właśnie taki cielisty w kolorze skóry, nie będzie się tak to nam odznaczało. Ale tak jak widzicie, no jest sporo, sporo na mnie za duża niestety. Także to wraca. Ja ją mam w rozmiarze L. Ona była bardzo fajnie przeceniona, bo ona chyba kosztowała 29 zł, jak dobrze pamiętam.
No ale niestety, nawet tutaj nic nie podziałam z mamą, <laughs> z maszyną, czyli moja mama też czasami po prostu coś zwęża, coś dopasowuje, jeżeli coś mi się uda kupić na wyprzedażach fajnego i delikatnie trzeba to dopasować, no to wtedy nie zwracam, tylko idzie to pod maszynę i gdzieś tam sobie to dopasowujemy, ale tutaj to nie ma w ogóle sensu. I też no nie podoba mi się to, że ona jest taka bardzo prześwitująca, także nie, idzie do zwrotu. Mam kolejną rzecz, którą zamawiałam z Zary, tą czarną bluzę z tymi falbankami. Niestety też wzięłam ją w rozmiarze L i też jest na mnie, słuchajcie, za duża. Te rękawy tak wiszą, tu też jest po prostu wielka. No i tutaj... No nie, aczkolwiek słuchajcie, bardzo fajna jest ta bluza, jest gruba, jest taka ciepła i ta koronka, czy tam ta falbanka też jest z takiej jakby satyny, nie wiem, czy to będzie tutaj w kamerze widać. Więc wygląda to bardzo tak porządnie, ona jest taka haftowana, ta falbanka, piękna jest ta bluza, także chyba sobie zaraz zobaczę, czy jeszcze są dostępne, bo rozmiar M, gdyby był, to chętnie bym sobie zamówiła w rozmiarze mniejszym. Słuchajcie, jest mega gorąco, więc takie mierzymy <laughs> w taką pogodę to jest masakra. Także no, bluza jest super, ja też uwielbiam się w kolorze czarnym, także wszystkie czarne rzeczy, obojętnie czy to są rzeczy letnie, czy rzeczy na jakieś jesienno-zimowy czas. Bardzo chętnie zawsze ten kolor czarny ubieram, także mówię, no jest ona po prostu troszeczkę za duża. O, widzicie? Ja się tu kończę. <laughs> Także rozmiar M na pewno byłby dużo, dużo lepszy i ona by pewnie też dużo, tu też nawet nie jestem w stanie znowu podciągnąć tych rękawów, bo one są takie o luźne, one są tutaj bez ściągacza, one są tak luźno normalnie zakończone. Więc no, bluza bardzo fajna, naprawdę. Jeżeli chcecie taką bluzę sobie zakupić na taki okres jakiś też jesienny już powolutku, no jest ona super, bo ona się będzie też bardzo fajnie nadawała do pracy, przez tą koronkę ona wygląda tak bardziej elegancko niż sportowo, także bluza super, ale niestety nie w rozmiarze L, także dla mnie rozmiar M. A jak wiecie, ja jestem dość wysoką osobą, też nie mam figury modelki, więc po prostu ta bluza jest zawyżona, więc jeżeli chcecie coś no, takiego luźnego, no to okej, no to rozmiar taki jakby powiedzmy normalnie nosicie. Natomiast ja nie lubię, to jest dla mnie za duże, to mi wisi, tak jak mówię, te rękawy, o... Nie, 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 także ja będę polować na rozmiar M. Mam na sobie tą sukienkę z Mohito na ramionczkach.
I to jest kolejna rzecz, która jest na mnie, słuchajcie, za duża, ale sukienka jest przepiękna, więc będę się zastanawiać, czy coś z nią nie przerobić. Patrzcie, wygląda cudownie, no też delikatnie prześwituje, jest bardzo długa do samej ziemi. Dam troszeczkę jeszcze w dół, żebyście lepiej widzieli. O, także od takiego jasnego przechodzi do takiego różu. Bardzo ładna sukienka, ale tak jak widzicie, znowu tyle za dużo. Ona jest w rozmiarze 40, słuchajcie, także ja mam różne sukienki z Mohito i oczywiście rozmiarówkę mam w swojej szafie od rozmiaru 38 do rozmiaru 32, bo są też takie sukienki, które są bardziej gdzieś tam w biuście dopasowane i już te rozmiary mniejsze na mnie nie były dobre, ale ostatnio, no też nie ukrywam, że tak trochę udało mi się schudnąć, więc ewidentnie widzę, że gdzieś tam te 42 już w ogóle są na mnie za duże. Ta 40 przeważnie była ostatnimi czasy dobra, ale widzę, że te 40 jest, zobaczcie, <laughs> jest ogromna. Ale i z tyłu, słuchajcie, wygląda tak. Nie wiem, czy to dobrze widać. Bardzo ładnie jest to wycięte, ale też niestety widać stanik, więc tak się zastanawiam, jakbyśmy to z mamą coś tu podziałały, coś poprzerabiały, tu bym mi mogła jakoś to wszyć. Bo jest bardzo ładna, słuchajcie, bardzo ładna. Tak jak mówię, do jakiejś katany jeansowej. O, czekajcie, pokażę wam. Słuchajcie, mam tą katanę z Bershki, którą zamawiałam jeszcze jakoś przed wyjazdem nad morze. O! I ona też ma ten taki krój z tymi bufkami i zobaczcie. No super to wygląda. Także mówię, już do takich dni, które zaczynają się nam robić takie chłodne dni, taka sukienka długa na ramionczkach, na to jeansową katanę, jakieś tenisówki, konwersy, także jeszcze można w tym pochodzić, a gdzieś tam nawet będąc w środku, w jakiejś knajpce, zawsze można się rozebrać do samej sukienki na ramionczkach. Tu oczywiście fajniej by wyglądało biustonosz bez ramionczek, bądź z przezroczystymi ramionczkami. Trzeba coś nad nią pomyśleć, albo poprzerabiamy, albo idzie do zwrotu. Okej, słuchajcie, mierzymy kolejną rzecz. Kochani, w końcu jest coś, co na mnie dobrze leży, coś, co mi się bardzo podoba, czyli to jest ta sukienka błękitna z tym ażurowym wzorem. Ach, jest przepiękna. Jest oczywiście też delikatnie za duża, bo też jest to rozmiar 40 i dużo lepiej by to wyglądało, gdyby było to 38, ale nie jest źle, ona ma taki krój, taki luźniejszy, więc spokojnie zostaje, na szczęście. Już Wam się pokazuję. Tak to wygląda.
Ma bardzo fajną długość, taką właśnie przed kolano, więc też nadaje się ekstra do pracy, nie jest za krótka. Też te wszystkie sukienki właśnie babydoll przeważnie są bardzo krótkie, zwłaszcza przy moim wzroście 1,78 m, to te sukienki czasem ledwo zakrywają pupę, słuchajcie. Także ta sukienka jest przepiękna, bardzo fajnie leży, jest długa, jak widzicie, spokojnie do pracy. No tak jak mówię, też by tu mogło być troszeczkę luźniej, chociaż przy moim dużym biuście nawet ta 40 jest ok. Także ona zostaje, słuchajcie. Przepiękny ma ten wzór w taką właśnie ażurową koronkę, taki po prostu haftowany jest ten wzór. Przepiękny kolor. Także bardzo mi się podoba i cieszę się bardzo, że na mnie pasuje cokolwiek z tych moich zakupów. <laughs> Także jestem zachwycona i ta sukienka zostaje, także mierzymy następną rzecz. Mam na sobie sukienkę z H&M-u. Ja już ją też mierzyłam, oczywiście, tak jak Wam powiedziałam, ja ją kupiłam stacjonarnie, więc ja ją mierzyłam w przymierzalni, ale to tak było na szybko i teraz tak dopiero na spokojnie. Słuchajcie, H&M ma tak różną rozmiarówkę, że ja mam rzeczy od S-ki po 42, ponieważ jak są te SML, no to w tym momencie jest to przeważnie SM. Kiedy mamy rozmiarówkę już taką 38, 40 i tak dalej, to przeważnie mam 38, 40. Natomiast tą sukienkę musiałam wziąć w rozmiarze 42, żeby ona była na mnie dobra. I słuchajcie, tak wygląda ta sukienka. Ona jest też taka przed kolano. Mam nadzieję, że to wszystko widać. O. Także taka jest ta sukienka. No ona już tak jest dobrze dopasowana. Ona jest takiego też satynowego materiału, ale on nie jest taki cieniutki, on już nie jest też taki elektryzujący się. Tak to właśnie wygląda. I ona, słuchajcie, jeszcze ma pasek taki, więc można też ją przewiązać tutaj paseczkiem. O, i tak by to wyglądało z paskiem. Też bardzo ładnie ona się prezentuje i to też jest taki typowy ciuch do pracy, już też na jakieś takie spotkania, nawet do szpilek można sobie to ubrać. Tak jak mówię, przez to, że ten materiał jest taki satynowy, błyszczący, to on już jest taki bardziej elegancki. Także tak to wygląda, tak wygląda z tym paseczkiem. I tak jak mówię, sukienka przed kolanko, także bezpieczna długość. I tak jak ja mówię, ja mam 1,78 m i ona jest dla mnie na taką długość, natomiast myślę, że będą dziewczyny, dla których ta sukienka może być też dłuższa, bo będą po prostu niższe ode mnie.
I tak to wygląda. To bardzo mi się podoba, jak wygląda do mojej buzi. Słuchajcie, ja już jestem trochę rozczochrana, bo po prostu tu jest taki upał i już wszystko się po prostu, wszystkiego się kleje. <laughs> Także mam nadzieję, że wam tu zaraz nie zemdleję w tym upale. Okej, więc tak jak mówię, bardzo ładne ma te kolorki, bardzo mi się podobają, jak wyglądają do mojej buzi. Fajna rzecz, taka, tak jak powiedziałam, do pracy, już nawet taka bardziej na spotkanie jakieś fajne, ale również też na wypad gdzieś tam z dziewczynami na drinka, także bardzo fajna sukienka, bardzo ona mi się podoba i ona, słuchajcie, też była przeceniona chyba na jakieś, nie wiem, 35 zł albo 45 zł, gdzie początkowa cena to była chyba cena około 80, także naprawdę super promocja. I to też jest taka rzecz, którą możemy sobie ubrać też pod kurtkę, pod jakiś żakiecik, pod jakiś płaszczyk już nawet. Też będzie fajnie wyglądało i przez to, że ona ma taki prosty krój, tak jak mówię, czy chcecie ją z paskiem, czy bez, można też ubrać ją do botków, do kozaków, już do jakichś rajstop, także ona też nie jest tylko typową rzeczą stricte na upały, na taką pogodę, że jak zaraz nam przyjdzie jesień, to już tego nie ubierzemy. Kolorki też są takie no letnio-jesienne, wiosenne, także wydaje mi się, że na każdą porę roku jakąś stylizację dla tej sukienki dobierzemy, więc ona mi się bardzo podoba. No i tak jak mówię, no ona na pewno ze mną zostaje. Okej, została mi jeszcze jedna rzecz do przymierzenia, to jest ten żakiecik, więc szybciutko wskakuję w spodenki, w jakiś top i przymierzamy jeszcze tą marynarkę z Sinsaya. Okej, mam na sobie top i mierzymy tą marynarkę do czarnego topu. Ja mam też takie dzisiaj krótkie spodenki, bo no jest mega gorąco, więc wiadomo, że marynarka do krótkich jeansowych spodenek nie będzie pasowała, ale już nie będę ubierać długich spodni, ani żadnej spódnicy, bo się ugotuję tutaj naprawdę. Okej. Już patrzymy, jak to wygląda. Tutaj w sumie jest ok na ramionach. Tak to wygląda. I jak wam się podoba? Bo ja nie wiem, słuchajcie. Muszę sobie tu zobaczyć to. Trochę taka workowata tutaj jest. Trochę to tak się kiepsko tu układa. Nie wiem, żebym podwinęła trochę rękawy. Tu jest jakaś taka... Ten materiał jest taki bardzo cieniutki. O i widzicie? I tu ona tak jakby wisi. Taki płaszczowaty ma ten krój. No nie wiem, chyba że faktycznie wykorzystać ją na takiej zasadzie właśnie pod jakąś, na jakąś koszulę, tylko na takie wyjście na zasadzie narzucenia czegoś na siebie. A jakbyśmy to zapięli.
No nie wiem. Nie wiem, dajcie znać, jak wam się to podoba. Mi się to chyba tak średnio podoba. Nie wiem. Tu widzicie? To tak jakoś wisi. Wiadomo, no, tak jak mówię, ja mam duży biust, to wszystko tak potem tutaj jakoś inaczej leży. Nie wiem. Dajcie znać w komentarzach, czy wam się podoba ta marynarka, czy ją powinnam zostawić, czy może ją oddać. Ona, słuchajcie, kosztowała 39 zł, także to naprawdę był bardzo tani zakup. No ale to też nie o to chodzi, żeby kupić tanio i żeby potem wisiało w szafie i żeby w tym nie chodzić. Także nie wiem, bardzo mi się podoba, jak ta pepitka wygląda do mojej buzi i z tymi neonowymi guzikami wygląda to ekstra. Nie wiem, spróbuję ją, słuchajcie, jakoś odprasować, bo też jest cała zagnieciona. Jakby przy prasowaniu pominęłam tą rzecz, bo sukienki to, słuchajcie, był dramat po prostu, żeby to jakoś odprasować, żeby zrobić wam to mierzymy. Słuchajcie, w międzyczasie, jak robiłam mierzymy, szybko weszłam na stronę Zary zobaczyć, czy te bluzy są jeszcze dostępne i była jedna jedyna w rozmiarze M, także szybko ją zamówiłam. Ta L-ka idzie do zwrotu, a będę czekała niecierpliwie na tą M-kę i zobaczymy, czy ta M-ka nie będzie znowu za mała, bo czasem też tak bywa, że coś jest w rozmiarze L i jest bardzo duże, że jest na mnie za duże, a potem coś wymienię na rozmiar mniejszy i się okazuje, że jest za małe. Także też już takie sytuacje mi się zdarzały. Dobra, kochani, bardzo Wam dziękuję, że byliście w tym Mierzymy ze mną. Zapraszam Was do kolejnego filmu. Trzymajcie się, nie rozpłyńcie się w te upalne dni. Buziaczki, pa pa!